Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, pragnę serdecznie podziękować panu Przemysławowi, który postawił mi kawę, stając się tym samym moim pierwszym wspierającym. Dziękuję. W oczach wielu nigdy nie był postrzegany jako mafiozo, a raczej biznesmen zasiadający w przepięknym domu na Staten Island, który nazywano Białym Domem. Smykałka do biznesu nie dawała mu jednak finansowego spełnienia. W rzeczywistości był zachłanny i oczekiwał od swoich ludzi większego procentu z dochodów niż ktokolwiek wcześniej. Zanim jego kuzyn Carlo Gambino wyzionął ostatecznie ducha w 1976 roku, postanowił wstrząsnąć nowojorską mafią. Jedną z jego ostatnich decyzji było namaszczenie na swojego następcę Paula Castellano. Był to ruch dość kontrowersyjny wśród mafijnego półświatka. I właśnie o rządach Paula Castellano, ale również dojściu do władzy chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć. Poznajcie historię Big Pauliego. Ja nazywam się Klaudio Mutka, a to jest podcast Nasza Sprawa. Serdecznie zapraszam. Sammy the Bull Gravano, który był kapitanem w rodzinie Gambino, a później underbossem Johna Gottiego, w jednym z odcinków swojego podcastu powiedział, że zabójstwo Paula Castellano było największym i najbardziej odważnym ruchem w historii mafii. Jak twierdzi Gravano, prześcignęło to nawet masakrę w dniu Świętego Walentego, o której opowiadałem wam w jednym z poprzednich odcinków. Co do tego można mieć wątpliwości, jednak same okoliczności, w których doszło do tego bezczelnego zabójstwa, robią wrażenie. Spiskowcy, którymi dowodzili wspomniani Gravano i Gotti, układali plany przez blisko 8 miesięcy. Ostatecznie podjęli decyzję o zamordowaniu szefa szefów na jednej z bardziej ruchliwych ulic w Nowym Jorku. Był to ruch zarówno odważny, jak i głupi, biorąc pod uwagę, jak brawurowy był to plan. I choć problemy amerykańskiej mafii zaczęły się wcześniej, to morderstwo Castellano można uznać za symboliczny początek upadku potężnego syndykatu. To po jego śmierci mafia znalazła się na świeczniku, a federalni stawali na głowach, by wykorzystać ustawę RICO najmocniej jak to tylko możliwe. Big Paulie urodził się jako Constantino Paul Castellano 26 czerwca 1915 roku w Bensonhurst na Brooklynie. Był najmłodszym z trójki dzieci państwa Castellano i jedynym chłopcem. Kilka lat wcześniej jego rodzice przypłynęli do Nowego Świata z Sycylii. Rodzina Castellano, w przeciwieństwie do wielu innych z powiązaniami mafijnymi, nie wywodziła się z biedoty. Ród Castellano reprezentował raczej klasę średnią. Ojciec Paula, Giuseppe, znalazł dobrą pracę jako rzeźnik. Informacji na temat zawodu wykonywanego przez matkę Paula, Concetę Castellano, z domu Casatu, nie udało mi się niestety odnaleźć. Pomimo dobrze płatnej pracy, Giuseppe był częścią małej grupy o charakterze przestępczym, powiązanej z włoską mafią. Ojciec Paula Castellano specjalizował się w sprzedaży nielegalnych losów na loterię. Losy te sprzedawane były głównie włoskim imigrantom, a dochód ze sprzedaży szedł w znacznej części dla mafii, która dzięki tym pieniądzom miała możliwość robienia znacznie poważniejszych interesów.
Podobnie jak wielu przed nim, jak i po nim, Paul Castellano nie widział się robiącego karierę szkolną. Edukację zakończył w 8 klasie i rozpoczął naukę w zawodzie ojca, a raczej zawodach. Za dnia szkolił się w byciu rzeźnikiem. Jednak drugi zawód ojca wydawał się być dla niego nieco bardziej pociągający. Świat pełen pieniędzy, władzy i szacunku zawrócił w głowie młodemu Castellano. Dzięki powiązaniom Giuseppe ze światem przestępczym, młody Paul powoli zaczyna w niego wnikać. Lata 30. przynoszą zmiany w strukturach mafijnych. To czas, w którym Carlo Gambino daje o sobie znać. Gambino był kuzynem Paula Castellano, który w przyszłości miał stać się jednym z najpotężniejszych ojców chrzestnych w historii amerykańskiej mafii. Gambino miał się również stać tym, który weźmie Castellano pod swoje skrzydła. Ale nie uprzedzajmy faktów. W wieku 19 lat Paul Castellano jest rzeźnikiem i załatwiającym dla ojca interesy początkującym przestępcom. Ubiera się w błyszczące garnitury, które były dla niego znacznie bardziej atrakcyjne od rzeźnickiego fartucha. W weekend czwartolipcowego święta 1934 roku ma miejsce zdarzenie, które na zawsze zmieni życie młodego Castellano. Oto wraz z dwoma kolegami jadą do Connecticut. Cel? Impreza. Po drodze zatrzymują się w przydrożnym sklepie z ciuchami. Jednak Paul Castellano nie był zainteresowany kupnem. W głowie dziewiętnastolatka narodził się pomysł, by ten sklep obrabować. To miała być dla nich pestka, bułka z masłem. Do sklepu z ciuchami weszło trzech mężczyzn. Młody Castellano przystawił do głowy sprzedawcy, być może właściciela, pistolet i nakazał opróżnić kasę. Jakież musiało być rozczarowanie tej przestępczej trójcy, gdy sprzedawca oddał im całe $51, które posiadał w portfelu. Sklepowa kasa była pusta. Młodzi mężczyźni rzucili się do ucieczki. Pech chciał, że świadkowie tamtego wydarzenia zapisali tablice rejestracyjne samochodu, którym Paul i jego koledzy odjechali. W efekcie czego policja dość szybko zdołała namierzyć Castellano. Został aresztowany w swoim domu na Brooklynie. To właśnie wtedy Paul Castellano zrobił coś, czym zaskarbił sobie szacunek wśród mafii. W trakcie przesłuchania pytany o pozostałą dwójkę uczestników napadu, utrzymywał, że byli zwykłymi wędrowcami. Castellano twierdził, że ich nie znał i nie brali oni udziału w tym napadzie. W skrócie, Paul nie wsypał swoich towarzyszy, biorąc tym samym całą winę na siebie. Został skazany na rok, ale z więzienia wyszedł po 3 miesiącach, a dokładnie 24 grudnia. Zdążył więc poczuć jeszcze atmosferę świąt Bożego Narodzenia. Dalszy scenariusz był oczywisty. Castellano stał się bohaterem w swojej okolicy. Przywitano go z radością. Został zauważony przez okolicznych mafiozów. Pamiętacie scenę z Goodfellas, gdy młoda wersja głównego bohatera opuszcza więzienie? Z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy uznać, że podobnie witano Paula Castellano. W tym czasie Carlo Gambino miał już wyrobioną reputację pośród mafijnych rodzin. Więcej o drodze Gambino na szczyt opowiedziałem w jednym z poprzednich odcinków, do którego odsłuchania serdecznie zachęcam.
Kiedy Gambino został awansowany na kapitana w rodzinie Mangano, postanowił wziąć Castellano pod swoje skrzydła. Jednak Carlo nie chciał, by jego kuzyn zajmował się brudną robotą. Gambino widział w Castellano dobrego biznesmena i właśnie w ten sektor przestępczej działalności mafii go wprowadził. Wspólnie pracowali w biznesie hazardowym, który przyniósł zarówno im, jak i całej rodzinie Mangano dużo pieniędzy. Pokrewieństwo czy też więzy rodzinne pomiędzy Castellano i Gambino bynajmniej nie skończyły się na kuzynostwie. W 1937 roku Big Poli poślubił Ninę Mano, która była szwagierką Gambino. Małżeństwo doczekało się czwórki dzieci: Constance, Filipa, Josepha i Paula Juniora. Co jeszcze ciekawsze, żoną Carlo Gambino została Catherine Castellano, siostra Paula. Można się w tym pogubić. W 1940 roku Paul Castellano staje się oficjalnym członkiem mafii. Duży udział w tym miał nie kto inny jak Carlo Gambino. Gambino w tym czasie był już underbossem w rodzinie Mangano i to on przekonał Alberta Anastazję, by zaprzysiężyć Castellano na członka rodziny. O Anastazji opowiadałem również w jednym z poprzednich odcinków. Mniej więcej w tym samym czasie Big Poli zaczyna odnosić sukcesy w branży, której nauczył go ojciec Giuseppe. Aż do lat 50. Paul Castellano skutecznie zniknął z policyjnych radarów. W okolicy dał się poznać jako prężny biznesmen spełniający amerykański sen. Był niemal idealnym przykładem sukcesu dla pierwszego pokolenia dzieci imigrantów urodzonych już na amerykańskiej ziemi. Jednak kłopoty z prawem miały w końcu nadejść, a wszystko przez jedno wydarzenie, a raczej zlot. Konferencja w Apalachin przeszła do historii jako jedna z największych porażek amerykańskiej mafii. Wyobraźcie sobie potężnych i niezwykle groźnych mafiozów uciekających przez mokradła, w rozpiętych marynarkach, spoconych, ubrudzonych błotem. Macie to? Właśnie w ten sposób jeden z największych mafijnych zlotów się zakończył. Jednak jak zawsze, od początku. Jest 14 listopada 1957 roku, kiedy do domów Apalachin zjeżdża się cała śmietanka amerykańskiej Cosa Nostry. Gościł ich Joe Barbara, który był członkiem i kapitanem w rodzinie Magadino z Buffalo. Jednym z głównych tematów była kwestia objęcia władzy w rodzinie Costello Luciano przez Vito Genovese. Genovese tuż przed konferencją zdołał wygrać walkę z Costello. Nie udało mu się jednak zabić rywala, co ostatecznie sprawiło, że konferencja została zakończona przez nalot policji. Jednym z głównych gości był również Carlo Gambino, który przejął władzę w rodzinie Mangano. Sam brał zresztą udział w planowaniu usunięcia swojego bossa, Alberto Anastasi. Jednak jego udział w konferencji miał dawać gwarancję pomyślnego jej zakończenia. Genovese podczas konferencji zbierał od innych mafiozów koperty z pieniędzmi jako znak posiadanej przez niego władzy. Gambino jako zaufany człowiek Franka Costello i Lucky Luciano nie zamierzał płacić Genovese tego bądź co bądź hołdu. No dobrze, ale gdzie w tym wszystkim Paul Castellano? Bo przecież o nim jest ten odcinek.
42-letni Paul Castellano był w tamtym czasie jedną ze wschodzących mafijnych gwiazd. Daleko mu było do zwykłego zbója. Nie brudził sobie rąk krwią. Potrafił jednak zarobić dużo pieniędzy dla swojej mafijnej rodziny, co sprawiało, że był chyba jeszcze istotniejszym członkiem organizacji. W końcu dla mafii zarabianie pieniędzy było najważniejsze. Big Paulie był jednym z najmłodszych uczestników konferencji w Apalachin. Jako protegowany nowego dona rodziny Mangano miał zostać przedstawiony jako zaradny biznesmen i człowiek, który zarabia ogromne pieniądze. Ostatecznie skończył w kajdankach, kiedy konferencję przerwał nalot policji i agentów federalnych. Najpierw jednak rzucił się do rozpaczliwej i nieudanej ucieczki. Policja zdołała zatrzymać aż 63 mafiozów. Paul, Carlo Gambino i Vito Genovese znaleźli się pośród aresztowanych. Winą za fiasko w Apalachin obarczono, choć nie otwarcie, Franka Costello, Luckiego Luciano i Meyera Lanskiego. Żaden z tej trójki nie pojawił się na tej konferencji. Dając cynk policji, chcieli osłabić pozycję Genovese. Paul Castellano został postawiony przed sądem. Na pytania o cel wizyty odpowiadał, podobnie jak inni gangsterzy, że odwiedzali chorego na serce Joe Barbaro. Było to oczywiście wierutną bzdurą. Sąd nie dał wiary słowom Big Pauliego. Castellano za brak współpracy i utrudnianie śledztwa został skazany na 5 lat pozbawienia wolności. Więzienie opuścił po zaledwie 7 miesiącach. Jego gwiazda zaczęła świecić jeszcze mocniej. W latach 60. rodzina Mangano przekształcała się w rodzinę Gambino, a Paul Castellano był jej jednym z najjaśniejszych punktów. Tak jak mówiłem już wcześniej, Big Paulie nie był typem, który wymachiwał pistoletem czy łamał ludziom kości. Nie, był mafijnym biznesmenem, a to w świecie mafii nierzadko potrafiło przynieść więcej szacunku niż bycie zwykłym osiłkiem. Dzięki jego działaniom i niezwykłym umiejętnościom biznesowym zarabiał on, zarabiał Don Carlo i zarabiali inni mafiozi. Idealny układ. Jego legalny biznes w nowej dekadzie rozkwitał. Paul był właścicielem rzeźni Blue Ribbon Meats, która radziła sobie coraz lepiej i była źródłem legalnych, niczym nieskażonych pieniędzy. W międzyczasie firma również zmieniła nazwę i stała się ogromnym przedsiębiorstwem o nazwie Dial Poultry. Jednak Paul Castellano, kierując tą firmą, dopuszczał się, nazwijmy to, nadużyć. Tu do głosu dochodziła jego druga natura. Natura gangstera. Rynek, na którym działała firma Castellano, był niezwykle konkurencyjny. Big Paulie postanowił zachęcić sprzedawców, by wyposażyli swoje sklepy jego produktami. Ci, którzy stawiali opór, musieli liczyć się z problemami ze strony związków zawodowych i żołnierzy mafii. W połowie lat 70. Carlo Gambino podupadł na zdrowiu. W tym czasie w jego imieniu rodziną Gambino kierował Paul Castellano. Jednak nadchodził moment, w którym sędziwy Don musiał podjąć decyzję o tym, kto zastąpi go po jego śmierci. W grze było dwóch zawodników, nasz dzisiejszy bohater Paul Castellano i Aniello Della Croce. Della Croce był doświadczonym członkiem rodziny, tradycjonalistą, dla którego słowo Dona było najważniejsze, bez względu na to, czy się z nim zgadzał, czy też nie. Popularny Neil był również zastępcą Don Carlo, a więc w teorii osobą numer 2 w mafijnej rodzinie.
To właśnie Dellacroce przez długi czas był faworytem do przejęcia schedy po Gambino. Cieszył się znacznie większym szacunkiem ze strony żołnierzy niż Paul Castellano, który starał się dystansować od ulicy. Dellacroce był częścią tej ulicy, znał ją. Wydawał się więc być doskonałym następcą Carlo Gambino. Jednak Gambino na łożu śmierci zmienił decyzję i namaścił na nowego dona Paula Castellano, niemal doprowadzając do wybuchu wojny w samym sercu największej nowojorskiej rodziny mafijnej. Carlo Gambino widział w Paulu kogoś podobnego do siebie samego. Kogoś, kto przejmował nielegalne biznesy i zamieniał je w legalnie działające przedsiębiorstwa. Chciał, by jego następcą był ktoś ze zmysłem biznesmena, a Dellacroce, choć lojalny i niebezpieczny, był typowym przedstawicielem ulicy. Rodzina Gambino niemal od razu podzieliła się na dwa obozy. Jedni byli zwolennikami biznesowego podejścia Castellano, a drudzy, wspierający Dellacroce, nie widzieli w Big Polim prawdziwego mafijnego lidera. Wreszcie musiało dojść do spotkania pomiędzy dwoma frakcjami. Spotkanie to mogło przynieść albo rozejm, albo otwartą wojnę o władzę w rodzinie. W tym wszystkim najwięcej zależało od Aniello Dellacroce. Jeżeli nie okazałby szacunku dla decyzji Gambino i nie uznał zwierzchnictwa Castellano, konflikt by się jedynie zaognił. Jednak Dellacroce jako twardogłowy mafiozo nie potrafił sprzeciwić się decyzji swojego dona. Z nieukrywanym niesmakiem podjął decyzję o zaprzestaniu walk o sukcesję i przyjął władzę Paula Castellano. Lojalność Dellacroce zwyciężyła i zapewniła tym samym nietykalność dla Paula Castellano. Znający mentalność Dellacroce Paul Castellano postanowił zostawić Neila w roli underbossa. Ten przyjął ofertę. Jednak głosy niezadowolenia nie milkły. Jednym z najbardziej rozżalonych ludzi w rodzinie Gambino był John Gotti, protegowany Dellacroce, który uważał, że to jego mentor w pełni zasługiwał na to, by być szefem rodziny. O historii Gottiego planuję nagrać oddzielny odcinek, choć wydaje mi się, że większość osób zainteresowanych tą tematyką wie, kim Gotti był. Na potrzeby tego odcinka skupię się jedynie na samej roli Gottiego w życiu Paula Castellano. Paul Castellano chwilowo zdołał utrzymać pokój w rodzinie. Jako szef rodziny Gambino zdecydował się na robienie przekrętów w deweloperce, korumpowanie polityków czy infiltrację związków zawodowych. Wpływ mafii na związki zawodowe w tamtych czasach był kolosalny. Kto trzymał w garści związki, rządził tak naprawdę krajem. Na początku lat 80. był niekwestionowanym liderem rodziny Gambino i przewodniczącym komisji. Jednak problemy miały dopiero dać o sobie znać. Małżeństwo państwa Castellano nie należało do udanych. Zamieszkiwali piękną willę na Staten Island, którą nazywano Białym Domem. Para nie potrafiła się jednak dogadać. Jak przeczytałem w jednym ze źródeł, atmosfera pomiędzy nimi była tak gęsta, że można było kroić ją nożem. W międzyczasie Paul Castellano nawiązał intymne stosunki ze służącą.
30-letnią Kolumbijką Glorią Olarte. Zamknięty w murach Białego Domu, zaczął tracić kontrolę nad rodziną. Oddał się również w pełni próżności i romansom z Glorią. Zaczął wykonywać niepopularne decyzje, bo oprócz jawnego romansu ze służącą, praktycznie pod okiem żony zwiększył procent, którego oczekiwał od swoich ludzi. Paul Castellano, kontynuując politykę Carlo Gambino, podtrzymywał zakaz handlu narkotykami. Żaden handlarz narkotyków nie mógł zostać zaprzysiężony na członka mafii. Tym, którzy handlowali narkotykami, będąc oficjalnym członkiem rodziny, groziła śmierć. Nigdy nie postrzegany jako człowiek z ulicy, zaczął tracić resztkę szacunku. Utarło się w niektórych kręgach, że śmierć Paula Castellano i Dona Gottiego przyczyniły się do upadku amerykańskiej mafii. No nie do końca. Tak naprawdę problem amerykańskiej mafii rozpoczął się w momencie, gdy amerykańska prokuratura zaczęła korzystać z ustawy RICO, mówiącej o zorganizowanej przestępczości. Jeszcze zanim Paul Castellano zakończył swój żywot w nowojorskim rynsztoku, pętla wokół jego szyi założona przez FBI i prokuraturę coraz mocniej się zaciskała. Agenci federalni założyli podsłuch w Białym Domu, próbując znaleźć dowody na przestępczą działalność Paula Castellano. Powstała również specjalna grupa agentów zajmująca się jedynie rodziną Gambino. Federalni byli zdeterminowani do tego stopnia, że śledzili nawet kochankę Castellano, Glorię Olarte. Jak mówiła w jednym z wywiadów, gdziekolwiek się ruszyła, tam zaraz był również agent federalny. Chociaż Paul Castellano nie został nigdy skazany, to agenci rządowi zebrali wiele godzin nagrań z dowodami na jego przestępczą działalność. Można więc założyć, że prędzej czy później na mocy ustawy RICO Paul Castellano skończyłby w jednej z cel jakiegoś amerykańskiego więzienia. Szybciej od amerykańskiego sądownictwa zadziałał jednak John Gotti i współkonspiratorzy. Kiedy w 1981 roku Joe Pistone zakończył misję infiltracji rodziny Bonanno dla członków mafii, był to szok. Blisko 200 osób zostało postawionych w stan oskarżenia. Była to największa akcja amerykańskiego FBI. Nie dziwi więc fakt, że komisja, na czele której zasiadał Paul Castellano, była wściekła. Amerykańska mafia chciała ukarać Pistone za to, że ten zdołał wkraść się w ich łaski, a ostatecznie okazał się być funkcjonariuszem państwowym. Pistone był tak przekonujący, że dotarł do momentu, w którym miał stać się made manem, a więc pełnoprawnym członkiem mafii. Do tego nigdy nie doszło. Komisja wyznaczyła za głowę Pistona nagrodę w wysokości $500 000. Tych pieniędzy nikt nigdy nie zarobił, a Joe Pistone spokojnie żyje do dzisiaj. Jednym z powodów, przez które tak się stało, była wizyta dwóch agentów federalnych w domu Castellano. Joe O'Brien i Frank Spero zjawili się pewnego dnia na progu domu na Staten Island. Zostali wpuszczeni do środka. W trakcie rozmowy agenci FBI ostrzegli Castellano, że jeżeli ten nie cofnie kontraktu na głowę Pistona i ten lub jego rodzina zginie, to Federalne Biuro Śledcze użyje całej swojej mocy, by posadzić Paula do więzienia. Paul Castellano zrozumiał powagę sytuacji i wycofał kontrakt na głowę Pistona. Przed wyjściem dwóch agentów wymusił jednak na nich jedną obietnicę.
Chciał, by ci przysięgli mu, że FBI nie wrobi go w coś, czego nigdy nie zrobił. Kiedy w 1985 roku Aniello Dellacroce ostatecznie przegrał walkę z nowotworem i zmarł w nowojorskim szpitalu, przyszłość Paula Castellano dla wielu była jasna. Wraz ze śmiercią Dellacroce John Gotti przestał odczuwać konieczność okazywania lojalności Big Pauliemu. Postanowił wdrożyć plan, na którym pracował wraz ze wspólnikami już od dłuższego czasu. Być może Paul Castellano, oderwany od rzeczywistości i zamknięty w murach willi na Staten Island, nie był świadom tego, że jeden z najsilniejszych kapów w jego rodzinie planuje przewrót. Może gdyby więcej czasu poświęcał ludziom ulicy, pożyłby dłużej. Tego już nigdy się nie dowiemy. Jest około 16:45, kiedy pod restaurację Spark Steakhouse podjeżdża czarny Lincoln. Przyjechali nim Paul Castellano, don rodziny Gambino i jego kierowca, Thomas Bilotti, który po śmierci Dellacroce awansował na underbossa. Miał on również zagwarantować bezpieczeństwo swojemu donowi. Jednak tego wieczora ta sztuka mu się nie udała. Do wychodzących z auta podeszło czterech strzelców. Dwóch dla Bilottiego i dwóch dla Castellano. Oddali kilka strzałów, kończąc tym samym życie Paula Castellano i jego zastępcy. Największy zamach w historii amerykańskiej mafii właśnie się wydarzył. W samym środku ruchliwej nowojorskiej ulicy. Strzelcy oddalili się od miejsca zbrodni i nigdy ich nie znaleziono. Świadkowie twierdzili, że słyszeli, jak komunikują się po rosyjsku. Była to oczywista nieprawda. Za wszystkim stał John Gotti wraz z samym Gravano, którzy obserwowali całą akcję, siedząc w samochodzie nieopodal. Przed Johnem Gottim stał teraz problem wytłumaczenia innym rodzinom, do czego doszło. Nigdy wcześniej nie zabito dona którejkolwiek rodziny bez zgody innych członków komisji. Ale problemy Gottiego i jego wspólników to już temat na inną opowieść. Paul Castellano nigdy nie uchodził za człowieka z ulicy. Od zawsze mógł się szczycić smykałką do interesów i to właśnie na tym zbudował swoją pozycję i drogę aż na szczyt mafijnej organizacji. Nie był jednak całkowicie pozbawiony gangsterskich cech czy metod. Lubił sobie pomagać w ten sposób, rozwijając interesy. Gangsterska krew dała o sobie znać również wtedy, gdy Roy DeMeo na jego polecenie zamordował Franka Amato. Amato był zięciem Castellano, którego ten obwiniał za poronienie swojej córki. Za taki czyn kara mogła być jedna i Amato zniknął. Ciała nigdy nie znaleziono, a 5 lat po tym wydarzeniu Frank Amato został uznany za zmarłego. Być może, gdyby Paul Castellano wsłuchał się bardziej w głos żołnierzy i swoich kapo, nie skończyłby w rynsztoku. Stało się jednak inaczej, a Castellano może uchodzić za dowód na to, że chciwość nie popłaca. Kompletnie oderwany od rzeczywistości, zajęty romansami i ściąganiem coraz większego procentu od swoich ludzi, nie zauważył, że szykuje się coś, co zakończy jego żywot. I to tyle na dzisiaj. Ja nazywam się Klaudiusz Mutka i dziękuję za uwagę. Przypominam również o linku do mojej kawy, którą przypiąłem w opisie. Jeżeli uważasz, że zasłużyłem na wsparcie, to Ci z góry dziękuję. Cześć.